I otrzymanko widzowie, z tej strony Kebus. Dzisiaj odcinek nietypowo zaczynamy. E, chciałbym się was zapytać, jakie macie do mnie pytania. Napiszcie w komentarzu odnośnie, no nie wiem, jak macie jakiś problem, czy chcecie się doradzić z inwestycją, napiszcie w komentarzu. Ja sobie parę wybiorę i będę na nie odpowiadał. Lub chcecie się o czymś dowiedzieć coś, to, to napiszcie. Taka pomocna dłoń wyciągam właśnie w tym momencie. Nie no, chcę wam trochę re- z wami trochę relacje nadbudować. E, w każdym razie dzisiaj początek końca. Początek końca czego? No najprawdopodobniej, najprawdopodobniej hossy rynkowej. Natomiast nie dam sobie ręki uciąć, ale przeanalizujemy to dzisiaj. Zapraszam do oglądania, zapraszam na stronę skinsmonkey, gdzie swoje skiny elegancko wymienicie. Z kodem Kebus odbieracie bonus darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent, także naprawdę spore bonusy. Polecam sobie zerknąć. No masa skinów do wyboru, także przeglądajcie sobie, szukajcie, czasem się jakieś crafty nawet zdarzą, takie, no serio, można na tym nawet zarobić. Także linkacza zostawiam wam w opisie, a my przechodzimy do samego marketu rynku Steam. Generalnie ja przebąkiwałem koniec tego niekończącego się trendu wzrostowego już jakiś czas temu, natomiast zaczyna się to powoli e, spełniać. Powiem tak, no to nie są jakieś spadki pokroju sto procent w dół, rakieta do dołu, no nie. E, to będzie proces stopniowy najprawdopodobniej. Wydaje mi się, że taki pik tego okresu, który był ostatnio, no nazwijmy to kwartału, chociaż jeszcze nie ma pełnego. Yy, nie no, nie ma, nie no jest w sumie, jest pełny. Albo, dobra, no nieważne. W każdym razie chciałbym wam po prostu powiedzieć, że zobaczcie na przykład na skrzynię załamania. Tutaj mamy już jeden osiemdziesiąt sześć, no wydaje mi się, że do dwóch osiemnastu to już raczej nie wróci. Przejdziemy sobie dalej. Skrzynia pryzmatu, zobaczmy jak to wygląda tutaj. No też do sześć trzydzieści, no też wątpię, żeby to, to wróciło. Jeżeli chodzi o na przykład klacza, bo to też jest ciekawa sytuacja, tam też na pewno był jakiś spadek. E, zaraz wam pokażę. dwa siedemdziesiąt osiem na moment nagrywania odcinka, trzy dwadzieścia siedem w tym naszym piku. E, no generalnie wszystko leci w jakimś stopniu do dołu. Mam nadzieję, że niczego nie pominę, jeszcze sobie zerknę. No tutaj mamy jakieś tendencje wzrostowe, aczkolwiek no ja w skrzynię snów i koszmarów, wiecie co, nie chcę się w nią zagłębiać za bardzo. Nie śledzę tej skrzyni, jeśli mam być szczery. Trochę ją omijam. Nie wiem czemu, ale jakoś tak nie śledzę jej w ogóle, więc nie będę się wypowiadał, bo jeszcze wam powiem jakąś głupotę. Natomiast zobaczmy sobie na gammę, no to tutaj mniej więcej e, ustatkowane wszystko, no aczkolwiek też było osiemnaście złotych. E, z ciekawych skrzyń chciałbym jeszcze sprawdzić skrzynię horyzontu, bo to myślę, że też może was ciekawić. E, także no tak, powiem tak. Podsumowując wszystko, co generalnie dzisiaj omówiłem, no tutaj też lekki spadek, e, ale to leciutki. E, podsumowując wszystko to, co dzisiaj powiedziałem, e, na ten moment nie opłaca się jeszcze inwestować w te skrzynie. Jeżeli będzie bessa, e, najpierw to musi wrócić do normalnych cen, na stagnację i potem dopiero będą spadki. E, no to wtedy będę oczywiście informował, powiem wam kiedy co e, polecałbym kupić, bo oczywiście was do tego nie zmuszę. E, także śledźcie kanał, to na tyle, trzymajcie się, yo!